Witam wszystkich serdecznie. No i mamy 1 maja. Jest majówka. Pierwszy w tym roku spacer w ogrodzie. Już jest zielono. Dzisiaj jest pięknie, ciepło. Wróciliśmy z Mariolenką z rowerów. I w ogrodzie już jest pięknie. Ściana lasu za płotem. Pewnie dzisiaj wszyscy jesteście już w swoich ogrodach, na działkach, na Rodos, na ogródkach działkowych. Piękny to czas. Ulubiony dla nas czas, kiedy już wszystkie posiłki można jeść na zewnątrz. Na to zawsze czekamy. Magnolia gwiaździsta już przekwitła. Widać, jak kwitnie rododendron, jeszcze duże magnolie kwitną, ale to już końcówka magnolii. Tu moja ławeczka słynna, gdzie czasem siedzę i coś opowiadam. Bardzo lubię to miejsce w ogrodzie. Dla osób nowych albo tych, które nie pamiętają, działka ma niecały hektar. Tu na pierwszym planie widzimy taki rząd winorośli, które w tym roku, 2 tygodnie temu, wszystkie zmarzły. Nie wiem, czy się to odbuduje. Ciekaw jestem bardzo. Krzewy są trzeci sezon. Drzewa i krzewy owocowe wygląda na to, że nie zmarzły. Widać jeszcze kwiaty, jeszcze wiele z nich kwitnie. To już też jest niektóre drugi, niektóre trzeci sezon. Na pewno nie wszystko zmarzło.
Jabłonie kolumnowe jeszcze kwitną. One są bardzo małe, można sadzić co metr, a owoce rosną tylko przy głównym pniu i nie rozrasta się, nie rozkrzewia na boki. To już duży zagon z obornikiem końskim przygotowany na sadzonki dyni. Ona trochę ponad 4 metry. No i wreszcie warzywnik. Wszystko przygotowane, większość już obsiane. Większość już obsiane i rośnie. Dwie szklarnie, pamiętacie, pierwsza ma 3 lata. Ta z naturalnego drzewa, drewna z modrzewia jest budowana wiosną ubiegłego roku, więc to dopiero pierwszy jej sezon. Długość 8 metrów. Mamy truskawki i czosnek. U nas zazwyczaj rosną razem. Zajrzymy do szklarni. Tu już mamy wszystko posadzone. Marioleńka posadziła już pomidory. Papryk mamy 20, a pomidorów 88. Tu część i część w drugiej szklarni. W tych nierdzewnych zbiornikach 200 i 100 litrów zawsze robię gnojówkę do podlewania, zasilania.
Mamy wiele odmian pomidorów, wszystkie opisane, które są które, żebyśmy rozeznali, co jest fajne. Tu, gdzie widzicie puste, są posiane ogórki, więc jeszcze czekamy. Tu już jaśminy rosną. No i las. Kury mają kurnik, śpią w kurniku, ale mają kilkusetmetrowy wybieg. I tam też są kompostowniki, więc tam sobie grzebią. Mieszkają nasze króliczki. Przywitajcie się. Także tą działkę kochamy. Szczególnie te ściany lasu na 100 metrach ponad graniczymy z lasem. No i to tyle z dzisiejszego spaceru. Wiem, że macie swoje piękne ogrody, które przynoszą wam dużo, dużo radości. Jaki by ten ogród nie był, to i tak przynosi radość. Jakie by nie były nasze uprawy, to i tak czerpiemy z tego dużo satysfakcji. No nie ma się tu wielce czym chwalić, bo żaden ze mnie wielki ogrodnik, ale czasem oglądam jakieś filmy, coś mnie zainspiruje i uznałem to za wartościowe. No może coś tu dla Państwa będzie wartościowe i się przyda. No i dla tych, co mieszkają w mieście, nigdy nie zawadzi marzyć o byciu na wsi. Wielu z nas mieszkało kiedyś w mieście czy w blokach, ale zdecydowaliśmy, że chcemy inaczej. Wtedy wymagało to trochę więcej wysiłku, ale przychodzi ten dzień, kiedy siadamy na tarasie na wsi i jest inaczej. Miejcie piękną majówkę, trzymajcie się, do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć. I pamiętajcie, w piątek kolejny odcinek z niezwykłą osobą. Także czekamy na piątek godzinę 17. Pa, pa.
Subskrybuj kanał Piekarza i szukaj powodów do wdzięczności w życiu każdego dnia.